Witajcie, witajcie kochani w kolejnym filmiku. Tutaj mamy zagonek z pietruszką. Pietruszka jest maleńka, niedawno dopiero co wykiełkowała, z czego i tak się cieszę, bo myślałam, że z tej pietruszki nic nie będzie. Ale niestety dzisiaj nie będziemy rozmawiać o pietruszce, dziś rozmawiamy o selerze. Seler będzie tutaj w, wysadzony z rozsady. Rozsada wygląda tak. Ta rozsada była zrobiona w lutym, wysiana w domu. I z tej rozsady, jak seler ma teraz tak pięć sześć listków, no to jest najlepszy moment, żeby właśnie tą rozsadę sobie tutaj rozsadzić. Seler lubi stanowisko bardzo nasłonecznione, tak samo jak kapustne. Tutaj właśnie robię sobie miejsce. On najlepiej się y, będzie rozrastał, jeżeli będzie miał około trzydziestu do czterdziestu centymetrów między rzędami. Ja niestety no, nie stosuję tego, tej zasady, ponieważ nie mam aż tyle miejsca na razie na tej działce. Ona jest chwilowo tylko tak zaplanowana w tym roku. W przyszłym roku być może będzie yy, zmiana planów, no zobaczymy, ale na tą chwilę to wygląda tak. Więc ja tak na oko sobie tutaj robię po prostu takie rzędy. Tu jest bardzo nasłonecznione miejsce, więc ja się spodziewam, że to się tutaj uda ten seler. Seler lubi glebę taką sześć i pół do siedem i pół, więc taką lekko kwaśną, kwaśną, więc najlepiej właśnie się upewnić też, że żeby dać obornik tutaj przed jesienią, żeby ten obornik się tutaj przerobił, ten czy obojętnie który. Ja nie używam obornika normalnego, używam obornik w granulkach, ponieważ nie mam dostępu na razie do takiego obornika, więc używam obornik w granulkach, kupuję go normalnie w markecie w takim wiaderku. Możecie sobie to zobaczyć na poprzednim filmiku. Ja zaraz mogę Wam też pokazać ten obornik. Słuchajcie, tutaj jest ten obornik. Już Wam go pokazuję. Tak wygląda. I tak wyglądają te granulki. Ja go kupuję właśnie w markecie. Seler najlepiej rośnie w temperaturze od piętnastu do osiemnastu stopni, więc najlepiej taką temperaturę mu po prostu dać. Kiełkuje dość szybko, ale jest bardzo, bardzo maleńki, więc musicie być przygotowani na to, że te siewki, jak one zaczną rosnąć, to one są takie maluteńkie, ciputeńkie i one wyglądają bardzo słabo, ale one sobie dadzą radę, one fajnie wyrosną, bo tutaj zobaczcie, to są moje z domu wysiewane z A te były wysiewane w marcu, dziewiątego marca, i te były wysiewane w szklarni. Zobaczcie, jaka jest różnica. Spójrzcie. Generalnie różnica jest bardzo mała. Może jeden listek więcej mają te wysiewane w domu i przepłykowywane. Także tak to wygląda. Ja będę tutaj teraz sadziła te yy, selery. Ja będę teraz tutaj sadziła te selery. Będę wykopywała dziurę, do tej dziury wsypię troszeczkę granulatu, zasypię trochę ten granulat ziemią i wtedy dopiero włożę sadzonkę. Musimy pamiętać o tym, że seler musi mieć odkryty korzeń, więc co jakiś czas jak on będzie rósł, to musimy ten korzeń odkrywać tak po prostu i odrywać te dolne liście, żeby ten korzeń miał miejsce, żeby on mógł wyjść na wierzch i żeby mógł fajnie wyrosnąć. Generalnie seler lubi bardzo dobrze, próchni-, bardzo próchniczą glebę i taką lekką. Zobaczcie, jaka ta ziemia jest tutaj. Ona jest taka dosyć sypka, nie mamy zbyt dużo deszczu na tą chwilę, więc trzeba też go dobrze podlewać. I musicie też pamiętać o tym, że jeżeli wsadzacie taki seler, to on musi być dokładnie wsadzony na taką samą wysokość, w jakiej rośnie teraz w tej ziemi. On nie może być głębiej wsadzony ani płycej, ponieważ on przestaje rosnąć, on po prostu zahamowuje swój wzrost i jeżeli włożycie go po prostu za głęboko, no to on będzie wypuszczał liście, a nie będzie miał tego korzenia. A więc tak, wykopujemy dziurę. Seler powinien być w rozsadzie około trzydzieści do czterdziestu centymetrów. Ja nie będę tego selera sadziła w takiej rozsadzie, ponieważ nie mam aż tak dużo miejsca tutaj. Wybieram sadzonkę. Biorę tę sadzoneczkę, tak muszę to nacisnąć, przechylam. Sadzonka wygląda w ten sposób. Już Wam pokazuję. Tylko ją oczyszczę trochę z tego zielska, bo wiadomo, zawsze w tych pojemnikach takie zielsko gdzieś tam nam wyrasta. Spójrzcie, tak wygląda sadzoneczka. Ona ma takie korzonki. Korzenie bardzo fajne, zdrowe korzenie. I teraz tak, tu wsypiemy trochę tego granulatu, zasypiemy trochę ziemią i musimy się upewnić, że on będzie na taką samą głębokość, więc zobaczcie, tutaj nie ma zbyt dużo. O, tu trzeba tak wycyrklować. Zobaczcie, o tak. Tak to wygląda. On nie może być tutaj zasypany za bardzo. On musi być na taką samą głębokość, w jakiej rośnie, musi być zasadzony. I bierzemy kolejną sadzonkę. Też ją obczyszczamy z tych właśnie malutkich, z tego malutkiego zielska. Robimy tutaj dziurę. Ja robię te dziury tak na oko mniej więcej. Nie wiem ile, nie wiem ile to tutaj ma, gdzieś z jakieś dwadzieścia centymetrów, słuchajcie. Wsypuję granulat, zasypuję trochę ziemią i wkładam sadzonkę.
I znowu muszę się upewnić, że ta sadzonka jest na odpowiedniej wysokości posadzona. Proszę bardzo. I sadzoneczka gotowa. No i teraz wystarczy podlać ten seler. I też starajcie się ten seler podlewać tak nie po liściach. Ja wiem, że to jest tak ciężko utrafić, ale jeżeli jest słońce, to nie chcemy, żeby nam te liście by, y, się poparzyły od słońca, słuchajcie, bo słońce bardzo szybko łapie te listki i one chwila, moment i mogą być poparzone, tym bardziej właśnie na takich młodziutkich roślinach. A więc tak, kochani, czekamy na plony, czekamy, co z tego wyrośnie, jak duże będą te selery, spodziewamy się wielkich, wielkich korzeni. A teraz żegnam się z Wami i zapraszam Was do kolejnego filmiku o porze. Więc wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Pa!